I hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale, a jest to kolejny odcineczek z serii z Bed Warsów. Dawno już tych odcineczków nie było z tej serii, gdyż ostatnio pojawiały się odcinki raczej z poradników. I dzisiaj, jak już pewnie powiedzieliście po tytule i po miniaturce, zrobimy coś bardzo ciekawego, tylko czekamy, aż runda zacznie, dopiero wtedy sobie to włączymy. Jak widzicie, jestem też na starszej wersji, jestem na wersji aż 1.8.1, gdyż tylko w tej wersji jest taka funkcja. I czekajcie, ustawimy się tutaj, pyk, Bed Wars solo sobie gramy, patrzcie, Options i Super Secret Settings. Jak tu sobie klikamy, jak widzicie, nam się zmienia tło. O! I będziemy dzisiaj robić coś takiego. Nie wiem, czy to się uda. Wy sobie możecie w ogóle zablokować ekran i przestawić sobie, żebyście widzieli normalnie, może będzie wam się milej oglądało. Gdyż jest to bardzo, bardzo męczące raczej do oglądania. No i co, spróbujemy. Już to kiedyś nagrywałem. Odcinka z tego chyba nie było. Już sam nawet nie wiem. Znaczy jak tak przeglądałem kanał, nie widziałem, żeby był z tego odcinek, ale... No, zobaczymy, jak nam wyjdzie. Czekajcie, ile tu w ogóle kosztuje, bo tutaj na Hive rzadko gram. Blocks. Wool, okej, kupimy sobie wełnę. Gdzie jest nasze łóżeczko? Tutaj. Dobra. O kurde. Pyk. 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 Pyk, pyk. Pyk. Dobra, nikt się do nas nie buduje. Nie, chyba nie. Dobra, możemy wrócić sobie chyba do bazy. O kurde, słuchajcie, to jest naprawdę ciężkie. Tak naprawdę można by było odwrócić w ustawieniach myszkę po prostu. To może by się łatwiej nam trochę kierowało. Ale dobra, teraz takich tu nie będziemy robić haksów, no bo nie o to chodzi. Dobra, ale jeszcze sobie możemy odłożyć do Ender Chesta. Magenta? To nie jestem ja magenta? Nie, jestem purple, dobra. O kurde, już się wystraszyłem. Ale nie, no to by mi się coś wyświetliło chyba, że łóżko destroyed. Znaczy, bed destroyed. No właśnie tu, o, dobra. Pyk, pyk. Pyk. O kurde. Nie, muszę wszystko na odwrót robić. Nie, to będzie w tą stronę. Dobra, to będzie w tą stronę. Myślę, że z fightem może być tutaj ciężko.
2,000 years later.
O, o, koks. A to możemy zniszczyć. To sobie w ogóle możemy wziąć pod jedyneczkę i... Teraz tak, gdzie tu mamy jakichś ludzi? Tam mamy diamenty i tu mamy diamenty. Tu się chyba nikt nie budował, tak? To są diamenty? No chyba diamenty. No to <laughs> spróbujemy się tam może jakoś dobudować, słuchajcie. Obawiam się, że to może być najciężko jakiegokolwiek killa zrobić. Co dopiero mówić o jakimś wygraniu gierki, ale...
Spróbujmy. Spróbujmy, tylko teraz, żeby nie spaść, jedynie by było miło. Tam się chciałbym dobudować, tak? Tak. Dobra. To jedziemy. Nie? W muszę klikać, dobra. Czekajcie. Jak to zrobić? O, dobra. Nice. Nie. Dobra. O, może mnie nie będą atakować, bo sobie pomyślą, że jestem kompletnym noobem. Tutaj wszystko jest na odwrót. Ale S klikam, dobra. Dobra, tak jakoś to idzie. Dobra. Dobra. Patrzcie, patrzcie. Teraz tutaj, tak? Dobra. Ach, nie, to jest czyjaś baza. No to trochę schrzaniliśmy sprawę, bo teraz może ktoś nam po prostu pójść po naszym mostku do nas. Ajajajajaj, tego nie chcieliśmy. Dobra, teraz żeby nie spaść. O kurde. Dobra. Udało się. Nikt tu nie idzie? Nie. Dobra, możemy tutaj zrobić taki mały murek. No come on. O, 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 o nie, gość do nas idzie. Ty patrzcie, patrzcie, klepiemy go. No chodź tu, chodź. No chodź. No nie, zabił nas. Jak to wygląda, patrzcie, wszystko do góry nogami. Chyba to na tyle, no właśnie, łóżeczko nasze zniszczone. A tu się jeszcze respimy bez żadnych broni. To na tyle, no zginęliśmy. Ja cię, panie. O, jak to wygląda? Patrzcie, jak to wygląda masakrycznie. No dobra, dobra, możemy spróbować jeszcze jakąś kolejną rundkę. No dobra, słuchajcie, uznałem, że z Bedwarsami może być rzeczywiście troszeczkę ciężko. I zagramy sobie w Deathruna, nie wiem, czy to kojarzycie tutaj, na przykład na Hive'ie właśnie. No więc spróbujemy zagrać odwróconym ekranem na <laughs> Deatrunie, może być rzeczywiście ciężko. Myślę, że będziemy raczej tak na spokojnie, dobra. No dobra, strzelił. A! Dobra, czekajcie, musimy patrzeć bardziej pod nogi. Okej. Tak, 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 tak. Wow, dobra, udało się, udało się, udało. I pyk. Wow. Nie, tu możemy przejść, możemy przejść. Dobra, nice, nice, nice. O nie, parkour na odwróconym ekranie. Dobra, stoimy. Stoimy, patrzcie, proszę państwa, co to... O nie, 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 nie. Nie! Co? Przecież nacisnąłem S. No dobra. Dobra. Czekajcie. Dobra, w tą stronę się poruszam w tą stronę. Okej, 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 okej.
Dobra. No weźcie gościu. Kurde, czekajcie. Jak tam się dostać teraz? Tam doskoczę? A jakby tego... A bo tam może powinienem skoczyć. I teraz... No nie! I cały parkour od nowa. Ja. No nie, nie, nie. Chyba na tym parkurze normalnie staniemy, mówię wam. A ktoś już sfiniszował. Mam wrażenie, że jest to niemożliwe do zrobienia. Możemy jeszcze jakieś drugie podejście zrobić. Dobra, i lecimy sobie, słuchajcie, z kolejną rundką. Wow, nawet przeszliśmy. Dobra, dobra, dobra. Pierwszy portal. Patrzcie, jacy skillowi jesteśmy. A, okej, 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 patrzcie, żyjemy. Ty, nawet tam jakoś idzie. Nie, tam była woda! O nie. No dobra, ale nie ma tego złego, nie ma tego złego jeszcze. No kurde, też znowu nie dałem rady. Tej wody tam nie widać. Muszę bardziej patrzeć się w dół, o, w ten sposób, patrzcie. A nie, bo to są slimy, dobra, to nas zwalnia. O, dobra, przeskoczyliśmy. Pog. A nie, tak nie damy rady. No dobra. No jest znowu parkour. Dobra, na spokojnie. To się może uda. Dobra. Wow. Wow. Dobra, nice, nice, nice. O nie, jeszcze jeden parkour na lodzie. A. Wow, dobra, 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 patrzcie. Ty, udało się. Ja nie wierzę. O nie, i znowu parkour. Ty, przeszliśmy, dobra. I co znowu parkour? Ja nie mogę. Co oni nas te tak męczą parkurami? Okej. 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 Czekajcie, gdzie dalej? Tam. Tu. Tu. I tu. Ja. O nie! Ty, tu była woda i przeskoczyłem. Dobra. Nawet to jakoś idzie. Ty patrzcie, jeszcze może uda nam się skończyć. O nie, czekajcie, tutaj trzeba... A, tutaj trzeba zrobić z tego... Nie, czekajcie. Tutaj z tego... Trzeba wyskoczyć na to. Nice. Nie, w złego użyłem stronę, dobra, nieważne. Teraz musimy się zmagać znowu z... Kurde, i spadliśmy. No nic. Chyba nie uda nam się skończyć. Ale patrzcie, to już jest, tam już jest finish.
Tak, patrzcie! Daliśmy radę. Nie, jeszcze nie, to nie jest fajny koniec. A damy radę, damy radę. Ile mam jeszcze czasu? O nie, sekunda, już nie dam rady, szkoda. Ale mało zabrakło, mało zabrakło chyba. Ta rundka, myślę, była do zaakceptowania. I co, myślę, że ja już was dłużej nie będę męczył, tylko zakończymy ten odcinek sobie. Możecie napisać, w jaki sposób oglądaliście, czy przekręciliście sobie ekran, czy nie. Ale no, już oczy w zasadzie bolą, słuchajcie, więc już wystarczy tego. Możemy sobie włączyć F5, wtedy nam to resetuje, patrzcie, jesteśmy już teraz normalnie. Więc mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał, jeśli tak, możecie zostawić łapeczkę oczywiście. I jeśli chcecie więcej odcinków znowu z jakichś takich Bed Warsów i tym podobnych rzeczy, to ogólnie odcinek Klonek bardzo prosi, żebym nagrał odcinek właśnie, słuchajcie, z Bed Warsów i rzeczywiście tak to znaczy, że dobra, nagramy sobie. Więc jeśli chcecie więcej jakichś takich odcinków, to piszcie koniecznie w komentarzach. Piszcie mi jakieś pomysły, jakie challenge mam nagrywać, gdyż mi po prostu poniekąd pomysłu brakuje. No a z drugiej strony też te filmy rzeczywiście nie generują za dużo wyświetleń, ale też ogólnie głównym problemem jest to, że brakuje mi pomysłów. Nie wiem, jakie challenge nagrywać, a chciałbym jakieś takie w miarę oryginalne, nie jakieś tam takie standardowe. Dlatego no, piszcie w komentarzach, a my się widzimy w kolejnych odcinkach i cześć!